Boy oh boy, cóż to był za rok? 2020, prawda? Piękny rok, na szczęście już za nami. Co przyniesie nam 2021? Tego nikt nie wie, aczkolwiek doskonale wiemy, co przyniósł nam 2020 rok. Witajcie na kanale OdŻarciaStrony. Ja się nazywam Krzysztof i dzisiaj przedstawię Wam moje subiektywne podsumowanie roku 2020 na rynku spożywczym. Najważniejsze wydarzenia, jakie miały miejsce, także bez zbędnego przedłużania zaczynajmy! Pierwsza sprawa, o której Wam dzisiaj powiem. Sprawa, która ciągnie się od 2019 roku. Mianowicie chodzi o problemy masarni, spółki, jak i samego Henryka K. Na koniec tej historii powiem Wam, dlaczego już teraz Henryk K. Już w zeszłym roku można było usłyszeć o problemach finansowych zakładów mięsnych Henryk Kania. Zakupem majątku przedsiębiorstwa miały być zainteresowane trzy spółki. Jako tą najbardziej pewną podawano Cedrob S.A. z siedzibą w Ujazdówku, która na tamten czas miała już umowę dzierżawy zakładów przetwórczych należących do zakładów mięsnych Henryka Kani. Te dane potwierdziły się 21 lutego 2020 roku, kiedy do Sądu Rejonowego w Katowicach wpłynęły dwa wnioski. Pierwszy o uznanie upadłości spółki Zakłady Mięsne Henryk Kania, a drugi wniosek dotyczył zatwierdzenia warunków sprzedaży zorganizowanej części przedsiębiorstwa na rzecz Cedrobu. Dodatkowo ten sam sąd 12 marca 2020 roku wydał postanowienie o zawieszeniu postępowań egzekucyjnych prowadzonych przeciwko zakładom mięsnym Henryka Kani oraz uchylił zajęcia rachunków bankowych przez 10 banków. Warto wspomnieć, że po restrukturyzacji, w trakcie której była spółka Zakłady Mięsne Henryk Kania, zlecono wystawienie opinii, ile warte są tak naprawdę zakłady. Autorzy opinii oszacowali to na 430 milionów złotych, ale zaproponowali kwotę 116,5 miliona dla postępowania egzekucyjnego. Cedrob wystawił swoją cenę na 100 milionów złotych. Potem w kwietniu ją obniżył na 82 miliony, ale ostatecznie się z tego wycofał. Happy end, wydawałoby się. 19 czerwca 2020 roku Sąd Rejonowy przychyla się do obydwu wniosków, zarówno o upadłość spółki Zakłady Mięsne Henryk Kania, jak i o możliwość odsprzedaży zorganizowanego majątku spółki. Wydawałoby się, że sielanka Henryk K. ma już spokój. Już w 2019 roku w wywiadzie dla Business Insider Polska Henryk K. przedstawił swój punkt widzenia, dlaczego spółka Zakłady Mięsne Henryk Kania jest w tak złej sytuacji. We wspomnianym wywiadzie przyznał on, że nie boi się aresztowania, ponieważ nie zrobiłem niczego, co mogłoby w państwie prawa uzasadnić moje aresztowanie. Dodatkowo przekonywał, że układ chce go zniszczyć. Na pytanie pani redaktor, o jaki układ chodzi, były prezes odpowiada, że chodzi o zmowę nadzoru sądowego, banków, jak i samego Cedrobu oraz prawdopodobnie Śląskiego Wymiaru Sprawiedliwości.
Henryk K. odpowiada, że ma również dowody na stosowanie wobec niego gróźb, które ma przedstawić prokuraturze w razie potrzeby. Robiło się wtedy już coraz ciekawie. W tym samym miesiącu, październik 2019, przypominam, Henryk informuje prokuraturę o tym, że znajduje się w swoim domu za granicą, że mieszka tam od bardzo długo i ma tam nawet prawa rezydenckie. Teraz możecie sobie zadać pytanie, po co on jest za granicą, skoro wszystko jest już git, tak, spółka sprzedana, upadłość ogłoszona, easy, easy, jakby sielanka i w ogóle.
Bruh.
I tu zaczynają się schody, ponieważ w marcu 2020 prokuratura polska wystawiła za Henrykiem K. list gończy, a lista zarzutów wobec spółki Zakłady Mięsne Henryk Kania jest długa. Spółka jest podejrzana m.in. o wymianę 5,5 tysiąca pustych faktur ze swoją spółką zależną Rubin Energy o łącznej wartości ponad 740 milionów złotych. Drugim z oskarżeń jest wyłudzenie zwrotu podatku VAT na kwotę blisko 28 milionów złotych oraz narażenie Skarbu Państwa na straty ponad 40 milionów złotych w latach 2016-2019 z tytułu podatku VAT. I wydawało się, że sytuacja stanęła w martwym punkcie po tym, jak sąd orzekł o upadłości spółki Zakłady Mięsne Henryk Kania i pozwolił na odsprzedaż spółce Cedrob zorganizowanej części przedsiębiorstwa, czyli zakładów przerobowych, biur, wszystkich takich zagospodarowanych miejsc, pomieszczeń, gruntów. Od czerwca nie było informacji, co się dzieje, co dalej, w którą stronę ta historia pójdzie i jakże piękny prezent noworoczny można dostać, mianowicie
FBI, open up!
dokładnie tak. 30 grudnia polska prokuratura namierza biznesmena w Buenos Aires w Argentynie. Plot twist, prawda? Zostaje on zatrzymany. Aktualnie trwa postępowanie ekstradycyjne, które ma na celu sprowadzenie biznesmena do Polski. Jeśli to się uda, mężczyzna zostanie postawiony przed Śląskim Wydziałem Zamiejscowym Departamentu do Spraw Przedsiębiorczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Katowicach. Tam usłyszy zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz dokonania poważnych oszustw i popełnienia przestępstw skarbowych. Kolejną sprawą, o której chcę Wam powiedzieć, jest to, że rząd wprowadził opłatę cukrową, czyli po prostu kolejny podatek, który uderza w producentów żywności w Polsce. 27 sierpnia prezydent podpisał ustawę o zmianie niektórych ustaw w związku z promocją prozdrowotnych wyborów konsumentów. Konsekwencją tego jest wprowadzenie od 1 stycznia 2021 roku podatku na napoje słodzone, tzw. opłaty cukrowej oraz podatek od tzw. małpek, czyli butelek alkoholu o pojemności nieprzekraczającej 300 ml. Przed wprowadzeniem opłaty przestrzegali ekonomiści. Z uwagi na pandemię dodatkowa opłata może spowodować większe kłopoty finansowe, konieczność redukcji etatów lub nawet bankructwo.
Wiele opinii branżowych i eksperckich wskazywało na to, że ustawa ma wiele błędów prawnych i legislacyjnych. Wszystkie branże, których dotknąć miał dodatkowy podatek, wyraziły swój sprzeciw. Prosili rząd o konsultacje z branżami, prezydenta o debatę otwartą i dialog społeczny, a nawet weto ustawy i skierowanie jej do Trybunału Konstytucyjnego. I możecie się zastanawiać, tak dużo zrobili, tak wiele razy wspominali o tym, że hej, potrzebujemy pomocy. No skoro branża tyle zrobiła, tak, tu prosili jednych, drugich. Pytacie mnie, czy te wszystkie działania miały jakikolwiek skutek? Nie. Oczywiście, że nie. Szacuje się, że za 2020 rok deficyt budżetowy osiągnie 109 miliardów złotych. Dużo. Dużo pieniędzy. Bardzo dużo pieniędzy. Więc naturalnym jest to, że rząd potrzebuje pieniędzy, aby tą dziurę załatać. Jaki przychód jest prognozowany z wprowadzenia owego podatku? 2 miliony w pierwszym roku, 3 miliony w kolejnych latach. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Przyszłość pokaże. Jakie konkretnie produkty zostaną opodatkowane? Według artykułu 12b ustęp 1 ustawy z 11 września 2015 roku o zdrowiu publicznym są to napoje oraz syropy będące środkami spożywczymi ujęte w polskiej klasyfikacji wyrobów i usług w klasach 1032 i 1089 oraz w dziale 11, w którego składzie znajduje się co najmniej jedna z substancji, o której mowa w artykule 12a ustęp 1 wyżej wymienionej ustawy, z wyłączeniem substancji występujących w nich naturalnie. A tak po polsku, soki owocowe i warzywne, pozostałe artykuły spożywcze gdzie indziej niesklasyfikowane oraz napoje. Jest oczywiście kilka wyłączeń z tego opodatkowania. Wyłączone z opodatkowania są suplementy diety, wyroby akcyzowe, żywność specjalnego przeznaczenia medycznego oraz preparaty do początkowego żywienia niemowląt. Ile wyniesie podatek? Podatek nie przekroczy 1 zł 20 groszy za litr napoju, soku, etc. Na początku wspomniałem, że ten podatek będzie dotyczył również tak zwanych małpek, czyli butelek alkoholu o pojemności nieprzekraczającej 300 ml. Natomiast ten punkt skomentuję bardzo krótko, ponieważ <laughs> kocham branżę spożywczą. Naprawdę. Pomyślcie sobie, co ci biedni przetwórcy mogą teraz zrobić. Genialny, prosty pomysł. Uwaga, uwaga. Od nowego roku małe butelki alkoholu będą miały pojemność 350 ml.
Mic drop. Owe butelki są już dostępne w Żabce. Na koniec dodam, że w ostatnich dniach, tuż przed świętami, Związek Przedsiębiorców i Pracodawców Polskich wystosował pismo do rządu o odroczenie wprowadzenia podatku o 12 miesięcy. Na dzień dzisiejszy, czytaj, nagrywam to w Sylwestra. Tak, świetnie się bawię w Sylwestra. Nie ma informacji o ustosunkowaniu się rządu do tej prośby. Kolejną dużą sprawą, jeśli chodzi o poprzedni rok na polskim rynku spożywczym, jest to, że Tesco z niego wychodzi po 25 latach obecności. Od kilku lat mówiło się o tym, że Tesco może chcieć wyjść z Polski, ponieważ osiąga coraz niższe wyniki finansowe oraz nawyki zakupowe Polaków się zmieniają. Jak przekonuje pani Agnieszka Górnicka w rozmowie z portalem spożywczym, Polacy zaczęli preferować bardziej szybkie zakupy w dyskontach od kilkugodzinnych zakupów w hipermarketach. I o tej sprawie mówiło się i mówiło, i mówiło, i mówiło, i mówiło. I w zasadzie nic się w tej sytuacji nie zmieniało. Do czasu. Do czasu 18 czerwca 2020 roku, w którym sieć Tesco poinformowała o chęci sprzedaży wszystkich placówek w Polsce oraz dwóch magazynów. Chęć zakupu wyraziła grupa Sailing Group, która jest właścicielem sieci Netto. Transakcja miała opiewać na 301 sklepów oraz dwa magazyny. Wartość transakcji to 900 milionów złotych. Oczywiście transakcja jeszcze musi zostać zatwierdzona przez organy antymonopolistyczne, czyli na przykład UOKiK. W ten oto sposób 25-letnia historia Tesco w Polsce się kończy. Tesco, który w latach swojej świetności miał nawet 450 placówek. Niedługo po tym, gdy dowiedzieliśmy się, że sieć Netto wykupi wszystkie sklepy oraz dwa magazyny Tesco, w wywiadzie dla portalu spożywczego Janusz Stroka przekonywał, że w przeciągu półtora roku od sfinalizowania umowy wszystkie sklepy Tesco zostaną przekształcone w sklepy Netto według ich autorskiej koncepcji 3.0. W tym samym wywiadzie prezes daje wyraźnie do zrozumienia, że chce ze swoją siecią wkroczyć do grona czołowych polskich detalistów. Tym samym rywalizacja na rynku dyskontowym w Polsce się bardzo zacieśnia. Sieć Aldi w czerwcu 2020 roku poinformowała o tym, że chce potroić liczbę sklepów. Na tamten czas sieć Aldi liczyła sobie 141 sklepów, po potrojeniu byłoby to 423 placówki. Netto po przejęciu Tesco będzie miało 687 placówek, a Lidl nieco ponad 700. Od tego peletonu odjeżdża sieć Dino, która pod koniec 2020 roku w informacji prasowej przekazała, że liczba ich placówek to 1371. Na czele ciągle Biedronka, która poinformowała w informacji prasowej na koniec czwartego kwartału 2020 roku, że liczba ich sklepów to 3031 sklepów. Nie liczymy w tym zestawieniu sklepów sieci Żabka, ponieważ sklepy sieci Żabka są sklepami typu convenience, a nie dyskont.
A faktycznie żabek jest 6665. UOKiK miał wydać swoją decyzję do końca 2020 roku, jednak tego nie zrobił. Nadal czekamy na potwierdzenie transakcji, jednak w moim odczuciu nic nie wskazuje na to, żeby miało być inaczej. Na koniec zostawiłem najlepsze według mnie, czyli kary prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów nałożone na właściciela Biedronki za niewłaściwe praktyki zarówno wobec konsumentów, jak i dostawców. 10 sierpnia. Dzień jak co dzień. Sklepy zaczynały się otwierać, ludzie powoli przywykali do tego, że żyjemy w czasach pandemii. Nic nie wskazywało na to, że to będzie bardzo przełomowy dzień, aż tu nagle przychodzi informacja, że prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów pan Tomasz Chróstny nakłada na właściciela Biedronki karę w wysokości 115 milionów złotych. Co? Jak to? Ale za co? Ale w ogóle za co? Już spieszę z wytłumaczeniem. Okazało się, że od dłuższego czasu do inspekcji handlowej spływały skargi klientów Biedronki mówiące o tym, że cena, która widniała przy produkcie na terenie sklepu, różniła się od tej, która widniała na paragonie. Oczywiście na niekorzyść klienta. Bywało również tak, że ceny na terenie sklepu przy produkcie w ogóle nie było. Jest to oczywiście praktyka wprowadzająca klienta w błąd, co dało podstawę do wszczęcia postępowania przeciwko Biedronce. Co się okazało, zapytacie? Boy, oh boy. Boy, oh boy. Kontrole inspekcji handlowej wykazały, że nieprawidłowości dotyczyły średnio 14% produktów we wszystkich sklepach sieci Biedronka. Dodatkowo z ustaleń urzędu wynika, że ta praktyka trwa od co najmniej 2016 roku. Dopiero postępowanie przeciwko Biedronce skłoniło właściciela sieci do wprowadzenia działań naprawczych. Jak podkreśla sam prezes Tomasz Chróstny, cena jest jednym z najważniejszych kryteriów, jakimi kierują się konsumenci przy wyborze produktu. Niedopuszczalne jest wprowadzenie klienta w błąd co do właściwej ceny towaru. W przypadku Biedronki klienci przez długi czas płacili najczęściej więcej niż wynikało to z ceny na sklepowych półkach. Nie zawsze mieli nawet tego świadomość. Poza karą Biedronka musiała umieścić w swoich sklepach informacje o tym, jakie prawa przysługują konsumentom w przypadku różnicy ceny między tą na półce a tą przy kasie. W przypadku rozbieżności lub wątpliwości co do ceny za zaoferowany towar, konsument ma prawo do zażądania sprzedaży towaru po cenie dla niego najkorzystniejszej. Ta decyzja nie jest prawomocna, można się od niej odwołać, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby Biedronka to zrobiła, ponieważ w swoim własnym oświadczeniu przyznali się do nieprawidłowości, tłumacząc je błędami ludzkimi. I wydawałoby się, że to już będzie spokój, że kurz już opadł, przecież to taka mała kara, zapłacimy, będzie spoko, wystawimy informację, będzie dobrze. I wtedy 14 grudnia 2020 roku wchodzi UOKiK. I co? O tym większość z Was mogła słyszeć, bo to była dość głośna sprawa. UOKiK nakłada na Biedronkę karę w wysokości 723 milionów złotych.
Co? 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 Jak? To już jest za dużo. Nie, to już jest za dużo. To już jest za dużo pieniędzy. Nie, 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 moi kochani. UOKiK miał podstawę do tego, żeby nałożyć taką karę. Okazało się, że Biedronka dopuściła się nieuczciwych praktyk także wobec swoich dostawców. Jak informuje UOKiK, popularną praktyką jest dawanie przez dostawców hurtowych sieciom handlowym pewnych rabatów, tak aby obie strony były zadowolone z transakcji. Jednak nieuczciwe praktyki Biedronki przejawiały się tym, że Biedronka tak konstruowała swoje umowy z dostawcami, że w przypadku widzimisia Biedronki taki dostawca musiał udzielić Biedronce dodatkowego rabatu, którego wysokość znała tylko i wyłącznie Biedronka. I pewnie pomyślicie sobie, że no ej, jakby żaden problem, tak, taki dostawca się zabiera od Biedronki i w końcu się ona ogarnie, bo wszyscy dostawcy od niej odjadą i nie będzie miała produktów. I tu się zaczynają schody, ponieważ umowy Biedronki podpisywane z dostawcami były tak skonstruowane, że jeśli dostawca nie udzielił Biedronce rabatu, płacił karę w wysokości 110% wartości kontraktu. Dodatkowo Biedronka ma bardzo silną pozycję rynkową, dlatego dostawcy woleli przystać na gorsze warunki, niż narazić się na jeszcze większe straty finansowe, na przykład w przypadku niesprzedania swoich towarów. W badanych przez urząd latach, to jest 2018, 2019 oraz 2020, Biedronka miała zarobić 600 milionów złotych na zakwestionowanych praktykach, które dotknęły około 200 przedsiębiorców. Z ustaleń urzędu wynika, że około 80% przypadków dotyczy dostawców owoców i warzyw. Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów pan Tomasz Chróstny tłumaczy swoją decyzję w następujący sposób. Kara miała być adekwatna do stopnia naruszenia przepisów prawa, uciążliwości praktyki oraz wysokości nieuczciwie uzyskanych korzyści przez portugalską sieć. Jeronimo Martins Polska w ciągu trzech przebadanych przez nas lat pozbawiła w ten sposób kontrahentów, głównie dostawców owoców i warzyw, kilkuset milionów złotych. Za tego typu praktyki niszczące fundamenty uczciwości i odpowiedzialności w relacjach pomiędzy przedsiębiorcami sankcja nie mogła być niższa. Zdecydowałem się o nałożeniu na Jeronimo Martins Polska kary finansowej w wysokości 723 milionów złotych. Maksymalna kara, jaką UOKiK mógł nałożyć na portugalską sieć, to do 3% rocznego obrotu. Jak przekonuje prezes UOKiK-u, dzięki tej decyzji pokrzywdzeni kontrahenci będą mogli dochodzić swoich praw oraz odszkodowań w postępowaniach cywilnych. Jeronimo Martins Polska odnosi się do tej decyzji, nazywając ją niesprawiedliwą, a podjęcie samej decyzji jako stronnicze.
Zapowiada również odwołanie się od tej decyzji. UOKiK wtóruje na to, że ma bardzo twarde dowody i że z kary nie zamierza się wycofać. Warto również wspomnieć o tym, że działania polskiego oddziału Jeronimo Martins nie są pierwszymi, które budzą wątpliwości oraz zastrzeżenia lokalnych służb. W ubiegłym roku pracownicy Jeronimo Martins w Portugalii pobierali opłaty od dostawców za pierwszeństwo w kolejkach dostaw do sklepów. Podsumowując, w roku 2020 Biedronka została ukarana przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów karami na kwotę 838 milionów złotych. I powiecie mi zaraz, no przecież to nie tak dużo pieniędzy, prawda? Dla takiej wielkiej sieci. No tylko sprawa wygląda tak, że żeby wam uzmysłowić, ile to będzie pieniędzy, to będzie około 225 milionów dolarów. Za 225 milionów dolarów moglibyśmy sobie kupić zespół Formuły 1. Moglibyśmy mieć Biedronka F1 Racing Team i zatrudnić sobie w nim na rok Lewisa Hamiltona i Sebastiana Vettela. Na rok za 225 milionów dolarów. Kary o takiej kwocie ma zapłacić Biedronka. Jednak sprawa Biedronki wydaje się być tylko małą kulą na śnieżnej górze UOKiK-u. Prezes Chróstny w grudniu poinformował, że wszczął 28 postępowań w sprawie dużych spółek, takich jak m.in. Amrest, Superdrop, Budimex, DHL Parcel Polska, Rossmann Supermarkety Drogeryjne Polska czy Wojas, które to podejrzewa o niepłacenie kontrahentom na czas. Wygląda na to, że UOKiK idzie na prawdziwą wojnę z patologiami, które występują na polskim rynku detalicznym. Mam nadzieję, że nie pospaliście mi tutaj przed ekranami. Dziękuję Wam bardzo, że chcieliście mnie wysłuchać do samego końca, jeśli już tutaj dotarliście. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam do kolejnych odcinków. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego w nowym, nadchodzącym 2021 roku. Co przyniesie 2021 rok? Tego totalnie nikt nie wie, ale już w tym momencie mogę Wam powiedzieć, że będzie to świetny materiał na przyszłoroczny odcinek podsumowujący 2021 rok. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!